No się cieszysz, cieszy się.
I co? dwa jeden!
Aj, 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 aj.
Gdzie tam Borussii do Bayernu?
A skąd ty jesteś od kiedy, przepraszam, taki fan nagle i kibol Bayernu?
A co mnie Bayern tam obchodzi tam?
Co się cieszysz, człowieku?
On się nie cieszy, on się nie cieszy, że, że Bayern wygrał wcale. On się cieszy, że Borussia przegrała, bo to jest hejter właśnie. Moim zdaniem wszyscy Polacy, którzy się teraz cieszą, to w ogóle nie są godni miana prawdziwego Polaka.
Co, ja też nie?
Znaczy, tak powiedziałem.
Kaśka, nie, nie odzywaj się już w ogóle.
Co? No Ribery był boski, no.
Wykrakałeś po prostu.
Ribery był boski?
O, wykrakała.
Kiedy, przepraszam, jak prawym łokciem lewego walnął, prawy do lewego,
Po chamsku?
No tak, no
po chamsku?
Dobra, ale jak Polacy mieli z Niemcami wygrać, no jak?
bo on chciał szramę.
Jacy, Pol o, jacy Polacy? Przed meczem, przepraszam, mówię, że to Niemcy. A jak, a jak przegrali teraz, to nagle Polacy.
Nie. Polacy. No.
No, to właśnie to jest hejter cały.
Ja nie jestem hejter, ja kocham cały świat, zwłaszcza blondynów i rudych.
Tak, tak. A jak, a jak, a jak Borussia by wygrała, to, to byś mówił, że, że co?
On jest ra...
Że to Niemcy wygrali.
Dobry bramkarz był.
A jak Bayern y, wygrał, to znaczy, że przegrali Polacy. Właśnie cały ty.
A tam wszystko wspaniali, wspaniali bramkarze byli
A no
No dobrze, no może
wspaniali.
dać.
Bayern wygrał, ale tu chłopaki, Polacy szybko biegali.
No biegali szybko, biegali, piękną mieli.
Pierwszy raz fryzurę mieli fajną. Co ten gol? Przecież to śmiech był na sali ten gol
Sami sobie
No,
ostatni.
podawali, no.
Taki wolny taki
najwolniejsza bramka. Wspaniale.
No taką
gol szedł.
Ej,
Powinna być bomba lufa.
szmatę to ja,
Słuchajcie,
nieprawda, ale on ładny był, ten
taką szmatę to ja w
słuchajcie, ja
Robben.
podstawówce, w przedszkolu kopałem.
po prostu, ja po prostu czekam, aż, aż któryś z polskich, y, y, któraś z polskich drużyn osiągnie coś w piłce, a najlepiej jak Repra, Repra, żeby coś osiągnęła, no, no.
Powoli do piłeczka leciała. Słuchaj, przepraszam cię bardzo, teraz wiesz co osiągnęliśmy? Że cały świat patrzył na Polaków.
Tak, cały świat, cały świat patrzy.
Cały świat, co? Mało ci?
A co, mało z całego świata?
Tak, no, cały świat.
Właśnie. A kiedy ostatnio na Polaka świat patrzył?
Tylko nie możesz się
No, no co, na
Przepraszam.
tak denerwować.
papieża patrzył, no.
Co? No, na Wałęsę patrzył,
Na, na
No, no.
tam nie, to
Kubicę.
No, tak, tak.
trochę patrzył, na Kopernika też, prawda? Ale...
No patrzył, patrzył się, napatrzył i co? I co?
A teraz na jakiego Polaka patrzył?
Nic! No, no, na lewego,
Na lewego. I to jest właśnie nasz
Dokładnie,
tak, tak.
sukces.
człowieku.
Na lewego się patrzył, napatrzył i koniec, no. Ja po prostu, ja po prostu powiem tak, wszystko fajnie, no finał ligi, yy, gratuluję, wszystko pięknie, ale ja czekam, aż Polacy zagrają tak po prostu w reprezentacji z Anglią na Wembley.
Tak jest. Nie no, no
O, no wtedy.
Na Wembley to
niestety.
Wszystko szanujemy, ale po prostu Liga Mistrzów dla nas to nie wszystko.
Freddy grał, o. Fajnie, z Queen.
No ale niestety Polacy w reprezentacji no tak nie zagrają, no.
Koniec, kropka, no i koniec. No nie zagrają.
Dobrze im tak niestety się w reprezentacji dać grać nie będzie.
No nie zagrają. Nie zagrają tak, no.
No nie zagrają tak
Ale
No bo nie zagrają.
Polacy.
dlaczego?
Co dlaczego? Bo klopa nie mają.
No nie mają, no! Nie mają po prostu, no! I trzeba trenować.
Jakby mieli klopa, to... Słuchajcie, jak jest po niemiecku nic się nie stało, bo...
Nicht verstehen!
Nicht, nicht
<laughs>
Przestań.
A skąd ty znasz
geschafft, nicht
Jak?
niemiecki?
geschafft.
Skąd ona niemiecki zna?
A może miała jakiegoś Niemca ze szramą?
Polska biało-czerwoni!
Ha.
Polska biało-czerwoni!
Niskie szach! Borussia, niskie szach!
Polska!
Niskie szach!
Biało-czerwoni! Polska
Niskie sak!